Witajcie moi drodzy po dłuższej, dłuższej przerwie, dłuższej nieobecności. Eee, wznawiamy znowu cykl audycji, troszeczkę sprawy prepersowe. Jak kiedyś mówiłem, że odeszły na dalszy, na dalszy plan z jakichś przyczyn. Eee, nie mówię tutaj o sobie, ale ogólnie, globalnie, więc ja nadal będę tutaj gloryfikował te sprawy. Eee, to nie jest tak, że w jakąś komercję pójdę. I tutaj teraz nie chcę, ja wiem, że są produkty, które widać jest Varta, jest bateria Duracell, jest bateria Energizer i jakieś chińskie latarki i nie tylko. Temat będzie, jeszcze raz wrócimy troszeczkę do takiej powtórkowej audycji, e, alternatywne źródła światła, źródła światła, czyli latarki na wypadek W. Nowością jest tutaj taka chińska, ale dosyć fajnie zaawansowana technicznie żarówka z wieszaczkiem na możliwość ładowania U S B, solara lub typowej ładowarki na stary typ, stare wejście, tak jak do, do smartfona. Moi drodzy, dlaczego jest to, jest to istotne? Uważam, że troszkę tych latarek miałem w życiu. Nie miałem tych jakichś markowych, jakieś Olighty czy inne, które gdzieś tam kosztują po dwieście trzysta złotych, bo uważam, że markę się płaci. To tak jak, słuchajcie, w tej chwili ta bateria Duracell, dwie takie baterie kosztują czterdzieści nawet do pięćdziesięciu złotych. Dwie takie baterie kosztują trzydzieści parę złotych, R dwadzieścia są jeszcze droższe. Energizery są najdroższymi bateriami chyba w tej chwili. Jeśli chodzi o baterie alkaliczne, bo już wchodzą inne jeszcze rodzaje ogniw. Są to ogniwa tak zwanego Leclanciego. Oczywiście jest troszkę inny elektrolit i jest ono dosyć hermetyczne, nam się tak nie wyleje. O napięciu pracy półtora wolta, czyli jeden siedem, max jeden osiem może mieć. jeden trzy, jeden cztery to już jest prawie wyładowane ogniwo. Jest to typu R czternaście, czyli C R dwadzieścia D, używane w Junkersach, w piecach, w kotłach do iskry, jak i również w starych latarkach, o których właśnie tutaj teraz mówię. Zawsze byłem dzieckiem, to się cieszyłem, pamiętam, miałem osiem siedem lat, chińską latarkę, to było coś fajnego, chińską latarkę. Tu mamy Tiger Head Brand, ona już troszeczkę stara, ale jak najbardziej sprawna. Tu jest Kanda, tu już troszeczkę już bardziej chińszczyzna z serii masowej, to jest chińszczyzna z serii takiej komfort. No i moi drodzy, słuchajcie, dlaczego takie latarki warto, warto mieć. One mają regulowany tutaj snop. Wam pokażę. Tu jest regulacja snopu światła, tryb S O S. Sorry za moje paznokcie, ale w ogródku pracowałem, więc jestem troszeczkę brudny. I światło, światło ciągłe. Słuchajcie, to była seria od minimalna na dwa, dwa ogniwa R dwadzieścia. Nawet można było kupić do takie półmetrowe, które nawet ma możliwość miały rozpalania Słuchajcie, ognia. To jest jeszcze fabryczna oryginalna żarówka o napięciu yy, bodajże równe trzy wolty i pół ampera, ale możecie założyć rowerową dwa i pół wolta lub trzy i pół wolta, wtedy będzie Wam troszkę słabiej świecić, ale dłużej. I teraz dlaczego ja bym szedł w takie latarki? Takie lub takie. Macie wgląd w prostotę, w mechanikę tej latarki. Zawsze możecie zobaczyć, co się spaliło, czy żarówka, czy nie ma styku bateria. A wszystkich elektronicznych są układy, źródła prądowe, akumulatorki, ledy hermetyczne. Wam się takie coś spali, będzie wojna, będzie kryzys, będzie jakaś sytuacja, gdzie by trzeba szybko zrobić światło. A nie zastanawiać się, czy to będzie L E D fabryczny, czy to jest L E D mocy, czy S M D, czy na drucie, czy, czy akumulator będzie chiński gorszego sortu. Po prostu macie w bankach baterii, gdzieś w pudełkach, oczywiście w ciemnościach. Patrzcie na długi termin, żeby ważności. Każda bateria ma terminy ważności. Tu jeszcze taka dosyć reklama dobra. Ta i ta bateria są made in U S A. Wszystko jest o dupę rozbić. Jeszcze Warty są chyba robione we Francji albo w Unii Europejskiej. Wszystko jest China, G P China i te wszystkie inne baterie to jest chińskie. Te są faktycznie w Stanach Zjednoczonych robione i nawet one są ciężkie. To są masywne, one tak się nawet nie wgnietą, bo te chińskie baterie to potrafimy w palcach wgnieść, ale nie o to chodzi. Podobnie jest z tą latareczką Warta. Tu jest akurat na dioda L E D mocy jednego watu, też dwa rodzaje świecenia, mocny, oszczędny. No i tu jest troszeczkę kłopotliwy pstryczek, tu jak nam siądzie, to jest ciężko go naprawić. Tu jest klasyczny, kuźwa porządny przełącznik, wszystko metalowe. Tu jest też korpus aluminiowy i ona jest zasilana dwoma paluszkami R sześć. Tu już są Panasoniki, a Panasoniki to by była najniższa półka, jeśli chodzi o baterie alkaliczne. Także kupmy sobie baterie alkaliczne, cały wagon R trzy, R sześć i taki, który będziemy używać. Nie kupmy na pałę, tylko takie, jakie mamy urządzenia, bo możemy mieć na przykład latarki na R czternaście, a kupić takie i sobie wsadzimy. Widzimy, rozmiar wysokości tylko jest R czternaście, R sześć, R dwadzieścia już będzie nam latać. Tu jeszcze można coś papierem czy coś zrobić redukcję i jeszcze można paluszkami zasilić coś, co jest zasilane R czternaście. Ale nie, nie, nie bawmy się partyzantkę i to widzimy Made in. O, Made in Poland. Tu mnie zaskoczyli, słuchajcie. No, jestem w szoku. Bo pochętnie poszedłem na górę, zapauzował film i pokazałem identyczną baterię. Made in China. Tu jest Made in Poland, także jestem sam w szoku. Był mały kryzys, jeśli chodzi o baterię. Zobacz, jaki tu jest gruby korpus aluminiowy. To nie jest jakaś blaszka, tylko to jest takie, że to może służyć jako młotek.
Ona jest delikatnie uszczelniona, ale pamiętajmy, latarka to jest już delikatna, unikajmy zalania. I to jeszcze bym godne było polecenia, jeśli chodzi z stałych źródeł prądu, czyli z ogniw. I ja bym szedł właśnie w stronę ogniw. Kupmy sobie zapas, zużyje nam się, zamieniamy baterię. Teraz wchodzimy już w akumulatorki. Tu jest taka rzecz, a przepraszam bardzo, jeszcze mamy takiego, taki wynalazek chiński na dwie baterie paluszkowe i to, przepraszam, trzy ogniwa, tam jeszcze w środku, czyli napięcie pracy cztery i pół wolta i mamy takie światełko, słuchajcie, gdzieś, gdzieś do, słuchajcie, do powieszenia, gdzieś. One jest fajne, bo ono się świeci wszędzie, ale z, idąc tak z tą latarką z przodu, no oślepiamy się, nie widzimy pod nogami co jest, gdyż te ledy świecą wszędzie. Dobrze jest to gdzieś podwiesić, słuchajcie, i po prostu dosyć długa ilość godzin pracy, tu jest dziewięć ledów, e, też nienaprawialna, to już Wam ten moduł padnie, no to jedynie co to możecie tutaj parę tych rzeczy poodkręcać. Tu możecie, o, sobie tutaj wyjąć takie, o, jakieś małe, drobne przeróbki, ale wszystko plastik, to jest wszystko tak zrobione po taniości. I moi drodzy, na chińskim centrum ta latarka wcale nie była tania. Ta latarka kosztuje czternaście złotych w hurtowni. To jest dosyć logo dwadzieścia dwadzieścia pięć w detalu. E, no, przełącznik taki typowy switch. Y, też można mieć gdzieś na ogólne oświetlenie, żeby się ludzie widzieli nawzajem, ale nie jest to taka latarka taktyczna, żeby iść coś poświecić, coś załatwić. Ona nie daje strumienia świetlnego, tylko na do tych półtora, dwa metra, żeby oświetlić pomieszczenie pod namiotem, strych, czy po prostu gdzieś coś szperamy, coś szukamy, żeby sobie podświetlić doraźnie. E, teraz tak, R czternaście ma mniejszą pojemność, R dwadzieścia większą. Wracam do tych starych latarek. Na żarówce trzy i pół wolta, zero przecinek trzy dziesiątych ampera, czyli dedykowaną pod dwa, przepraszam, pod trzy ogniwa R dwadzieścia. Pamiętajcie, zawsze możecie zasilić żarówką o wyższym napięciu, żarów, latarkę o niższym napięciu. Będzie dłużej Wam świecić, ale będzie słabiej, będzie dłużej świecić, ale słabiej świecić. I tutaj czas godzin jest kilka dni. Nie godzin, tylko kilka dni, bo ta pojemność jest naprawdę duża. Tutaj jest paluszki, to jest oczywiście diametralnie mniejsze świecenie. I to nie jest tak, że diody L E D są oszczędne. To jest gówno prawda. Jedna dioda L E D jest oszczędna, ale tych diod tu jest dziewięć, więc prawdopodobnie tu jest sto do stu pięćdziesięciu miliamperów pobór prądu. Tu jest pobór prądu trzysta miliamperów.
Tej małej to akurat nie mam latarki, nie mam żarówki, jest też gdzieś podobnie. Zależy. I jeszcze możecie kupić dwa i pół wolta, ale kupcie już na bazarach gdzieś, kupcie więcej tych żarówek. Żarówki już jest bardzo mały nakład, to są stare jeszcze zbiory, magazyny, nie wiem czy produkują już żarówki. Wszystko idą w ledy, a ledy wymienić do latarki to jest po prostu lepiej kupić nową latarkę jak ledy. Takie coś. I tutaj wchodzimy teraz już w takie lepszą wersję. jeden wat plus sześć L E D i tu mamy napięcie już dwieście trzydzieści woltów z sieci, akumulator i do tego jeszcze mamy tutaj, moi drodzy, solar. Cena rynkowa takiej latarki to jest około dwudziestu do dwudziestu pięciu złotych, nawet i do czterdziestu. Ja tu pokażę, bo on praktycznie bardzo mało co, moi drodzy, czekajcie, o tak sobie damy, używałem. Co my tu mamy? Folia bąbelkowa. O, widzimy, już się dioda świeci. Solar już pracuje, nie wiem czemu, no ale dobra, pracuje. Taki tani solar, delikatnie widzę, jest jakąś tutaj osłonką gumową. I co my tu mamy? Mamy coś takiego. O, tak to pokażę. I mamy wersję, że możemy tak świecić. I tu jest dioda L E D mocy. No, dosyć mocno świeci. Ale też bardzo lekkie. Widać, że te akumulatorki są po taniości zrobione. No i teraz wersja tutaj kampingowa, czyli to sobie składamy. O, tak. I tu mamy takie cudo. Takie cudo, moi drodzy. Jeszcze co tu jest ciekawego? Być może jest możliwość wejścia U S B. Albo inaczej. Tu możemy chyba coś naładować. Tak, z tego solara możemy sobie naładować jakieś urządzenie. Pewnie o niskim poborze prądu. I testuję, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem diod L E D. Czyli w tym wypadku... Aha, włącznik i wyłącznik tylko jest. Gaszenie tego następuje przez zsunięcie na dół. E, czy warto? No, powiem tak. Jakość wykonania mizerna. Panel solarny jest to już jest dobre, bo zawsze coś się gdzieś naładuje, coś się odpali. Kabelek radziłbym kupić nowy, strach to włączę, to jest pół milimetra kwadrat, nawet nie. E, no, krótkie. No, naprawdę za te pieniądze wolałbym kupić dobrą taką wartę, czy jakąś baterię, na baterię, latarkę taką mniejszego sortu. Ale powiem tak, nie wiem jakie tu są akumulatory, bardzo lekkie to jest. Mam nadzieję, że są dwa ogniwa, przynajmniej zielone albo Te żółte Hot Fire. Nie wiem, nie wiem. No i przechodzimy do ostatniej tutaj perełki. Jest takie coś, to kup-, to kupiłem na hurcie za piętnaście złotych. Ma wejście na U S B, można ładować. Jest wskaźnik naładowania i faktycznie tu ładujemy, ona się nie wyłączy. Będzie nam cały czas na czerwono lampka pokazywać, że pracuje ładowanie. Ile, ile godzin? Cholera wie. czternaście, dwanaście, dziesięć, pięć, dwadzieścia. Może szlak trafi, spali się. Bo tam jest przetwornica pewnie na rezystorze zrobiona. Zaraz się spali ten rezystor i będzie do widzenia. A tutaj jest automatyka. E, I proszę bardzo, mocne światło, słabsze światło. E, o kurczę, dziwne. Czemu są takie refleksje, jak to jest prąd stały? <laughs> Nie wiem, dziwne. Telefon. I jeszcze takie awaryjne. Fajny jest ten haczyk, leciutka żarówka. I zajrzałem do środka, jest bardzo fajna rzecz, gdyż jest tam akumulator trzy przecinek siedem wolta, osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Ale moi drodzy, fioletowy, czyli jeden z lepszejszych już o prawdziwej pojemności. I akumulator szajs bardzo krótko będzie naładowany. Akumulator dobrej jakości, wymaga pięciu do sześciu godzin ładowania. I moi drodzy, tyle właśnie potrzebuje ta żaróweczka. Można kupić kilka, se podwiesić. Bardzo fajna sprawa. Bardzo fajna sprawa. I zasilanie też można z solara lub z U S B typu B. Wskaźnik zielony naładowany, wskaźnik czerwony, czerwona dioda L E D się świeci. Należy jeszcze ją ładować. Bardzo fajna sprawa. Polecam coś takiego sobie. Oprócz tych latarek klasycznych jeszcze takie chińskie cudo sobie gdzieś załatwić. E, może mi się uda podlinkować gdzie co, ale no, no ja nie mam tego, nie, ma, nie, nie prowadzę sklepu, od razu mówię, także ja mam na własny użytek, na własny zapas, nie do celów, że tak powiem, zarobkowych czy jakichś tam handlowych. E, no tak to wygląda. Camping L E D, Rehal Solar, L E D, trzy waty, chińska robota. Doraźnie tak, na poważne wyprawy bym tego nie brał, gdyż nie wiem, który podzespół zaraz padnie. E, tu już narysowane, że jest zespół wszystkich. A, że tu jest możliwość jeszcze. Tak, to jako powerbank służy. No ale nie dostałem w zestawie, słuchajcie, żadnych takich różnych końcówek, tylko jedynie ten mały koci ogonek szajs do, do gniazdka i do wejścia takiego jak do maszynki do golenia. Czyli moim, moim, moim zdaniem no jest taka chińszczyzna na chwilę do poszukania czegoś lepszego. Czegoś lepszego. Zasięg dosyć imponujący, słuchajcie, no patrzyłem, do dwustu metrów się świeci. Ale ile godzin będzie się świecić? No do pierwszego ładowania. Zauważyłem, im więcej ładowań, tym już szlak trafia te akumulatory. Mam nadzieję, że tu jest litówka, a nie jak tych starych targowych, takich na bazarach, co były akumulatory ołowiowe o napięciu czterech woltów, bo takie coś to już jest w ogóle, nie wolno tego używać.
I widzimy, cały czas ta dioda mnie denerwuje, cały czas ten solar pracuje. Czyli doładowuje się. Słuchajcie, może to i dobrze, no. Haczyki są do podwieszenia, drugi haczyk do donoszenia. Podsumowanie. Takie śmieszna, zabawkowa, kampingowa, ale już prosta rzecz na baterię R sześć, które możemy sobie kupić lepsze lub gorsze. Mamy wgląd, bo tu nie mamy wglądu, tu mamy wgląd, możemy sobie zainwestować baterię i podmieniać sobie. Ile diody poświecą, ciężko mi jest powiedzieć. Na pewno jak są rezystory jakieś stabilizujące, no to, to tak, to trochę poświecą godzin, kilkaset, ale jak nie ma rezystoru, zaraz się będą po kolei wypalać. No i klasyczne latarki z późnego P R L u, początki lat dziewięćdziesiątych, chińskie na ogniwa R czternaście, dwie sztuki. Nie wiem, czy to można jeszcze kupić. Ja kupiłem za dziesięć złotych gdzieś na targu, a to jest moja latarka, która ma ponad trzydzieści lat i ona tylko tutaj pękła. Świeci niezawodnie, widzimy żółte światło i dosyć długo świeci. Długo świeci, jest dosyć masywna. No, tutaj jeszcze jest taki do powieszenia, taki zypcyk. To już tego nie wyciągniemy, bo to już pewnie rydwan czasu i rdza zrobiła swoje. No i warta na dwa paluszki z korpusu aluminiowego solidnego, włączana z tyłu, o dosyć też dużym strumieniu świetlnym do stu pięćdziesięciu do dwustu metrów. Widać dwa tryby świecenia. Dioda też niewymienna, wlutowana w płytkę. O dużym, fajnym zwierciadle. Oczywiście zwierciadło jest odbłyśnik wykonany z plastiku z napyloną warstwą aluminium, czyli a w tych jest w niektórych metalowa. E, moi drodzy, tyle. Każdy do tego podejdzie indywidualnie. Ja uważam, że w każdym pomieszczeniu, w każdym domu powinno być kilka latarek. Na prąd z ogniw, na akumulator i na solar. Tak jak mówię, gdzieś jest spokój na razie, jest ten, czy będzie wojna, czy nie będzie wojny, czy będzie jakaś kolejna zaraza, czy jakaś pandemia, czy jakiś kryzys, czy blackout, czy jakiś kataklizm. Ciężko mi jest powiedzieć, oby tego nie było i wszystkim sobie i Wam życzę, żebyśmy tego nie doczekali. Ale właśnie preparing to jest nie tylko gromadzenie, przygotowanie się na takie, takiej ewentualności, jak i również odpowiedni sposób myślenia. Myślenia po prostu globalnie, a nie tylko teraz jestem, jutro będzie kolejny dzień, śpię, jem, wydalam, chodzę do pracy. No nie, tu troszeczkę się rozszerzamy. Także moi drodzy, warto myśleć w szerokich aspektach i słuchajmy, nasz mainstream jest po to, by kreować wizerunek. My nie wiemy jak naprawdę, nie wiemy, te wszystkie wiadomości, które oglądamy, to, to nie wiemy, czy to jest prawda, czy nieprawda.
Ktoś powiedział, że punkt widzenia od punktu siedzenia, coś w tym, moi drodzy, jest. Także na tą chwilę dziękuję za uwagę, dziękuję wszystkim subskrybentom, dziękuję za lajki, za komentarze. Zrobimy audycję, pytania, odpowiedzi niebawem, może w ten weekend. Będzie zaczynał mi się urlop, także troszkę więcej będę miał czasu. Troszkę komentarzy, mówimy troszkę waszych pytań, bo gdzieś tego było. Ja se spisuję to, bo gdzieś YouTube też usuwa stare jakieś komentarze. Troszkę z godzinkę sobie spędzimy, posiedzimy wspólnie i coś tam po, pomawiamy wasze, wasze ewentualne pytania, także piszcie. Ja tam dołączam jeszcze, może dołączę tutaj, ma adres mój mailowy, abyście chcieli pisać na maila, to jak najbardziej. Nie zawsze mam włączone transmisję danych, nie zawsze gdzieś tam te komentarze jakby już przychodzą. E, wiadomo, życie, praca, też swoje sprawy mam, nie siedzę na YouTubie, nie jestem, nie jestem emerytem, gdzie mogę się pełni pasji oddać kręceniu filmów. Także tak to wygląda, moi drodzy, nie przeciągam. Dzięki za uwagę. Taki, taki filmik i tak jak mówię, każdy tego podejdzie indywidualnie. Pozdrawiam jeszcze raz, spokojnego wieczoru życzę. Miłych, miłego, ciepłego lata. Do usłyszenia. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło. Cześć.